Bo to nie jest to, że ktoś machnie ręką, czy rzuci nogę do przodu i trafi przeciwnika, tylko musi wykonać uderzenie, które jest zapisane w kanonach karate.
Shotokan jest stylem klasycznym pochodzący z Okinawy. Jeżeli chodzi o przepisy, bo tutaj mówimy o przepisach rywalizacji sportowej, jest to, przepisy dopuszczają lekki, taki dotykowy kontakt zarówno na część, na korpus, jak i na, na głowę.
Od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego listopada w hali widowiskowo-sportowej w Bielsku Białej trwały Mistrzostwa Europy w karate w wersji shotokan. Na czterech matach odbywały się zarówno pokazy form, kata, jak i walki, kumite. Organizatorem mistrzostw był bielski klub karate Atemi.
Na pewno jest to największa impreza w tym roku w Bielsku Białej. Organizacja tak wielkiej imprezy na pewno zapromuje w jakiś sposób Bielsko-Białą. Przyjechało prawie siedemset osób z zagranicy, czterystu pięciu zawodników. Myślę, że ta impreza no, będzie taką imprezą, która zapromuje w przyszłości Mistrzostwa Świata w Bielsku Białej, które planujemy na dwa tysiące piętnasty rok.
Bardzo jestem zaskoczony poziomem sportowym. Przyjechało do Bielska Białej rekordowa ilość zawodników z dwudziestu dwóch krajów. To jest w historii Mistrzostw Europy w karate shotokan największa ilość zawodników, jaka była. Delegacje międzynarodowe bardzo zadowolone są z pobytu, z tej hali, z całych zawodów. My ze względów sportowych również mamy powody do zadowolenia, więc no, minusów żadnych nie widzę, same plusy.
Piękno karate polega na tym, że zawodnicy trenują dla siebie, nie dla pieniędzy. Trenują sport, który niesie za sobą wartości duchowe, rozwija umiejętności nie tylko fizyczne, jak również umiejętności, te wartości duchowe, dyscyplinę, której brakuje dzisiaj młodzieży.
Co jest najważniejsze w karate? O, to taki moment. Najważniejsze dla mnie jest walka. Walka, bo to jest, na tym się opiera karate, ale nie taka walka taka agresywna z przeciwnikiem, tylko taka pokojowa. Walka techniczna, spokojna, odważna i sprawiedliwa. To jest najważniejsze w walce. To jest najważniejsze.
Dzieje się wszystko bardzo szybko, potem łatwo to zanalizować.
No a potem po walce są długie analizy, ale staramy się jak najbardziej, jak najszybciej reagować w czasie walki, żeby właśnie potem nie było po walce, tylko tego czasu, tylko podczas walki.
The best fighters are the fighters from Switzerland.
Zawody zaczynają się od, od, od eliminacji, e, później ćwierćfinały, półfinał i e, na matach dwóch rozgrywane są finały.
Walka trwa e, dwie minuty. Sędzia przerywa walkę w momencie, kiedy oceni, że zawodnik wykonał technikę, którą można punktować. Przyznaje się albo waza ari lub ippon. Waza ari to jest troszkę więcej jak pół punktu. Ippon jest to cały punkt, który kończy walkę.
Ostatni dzień mistrzostw to rywalizacja seniorów. Byliśmy świadkami walk, kiedy to w drużynowym kumite reprezentacja Polski zarówno pań, jak i panów dostała się do finałowej czwórki.
O, o jaką stawkę to było spotkanie?
O wejście do czwórki medalowej.
Udało się.
Udało się, na szczęście się udało, także teraz walczymy o finał.
Ciężki turniej.
Proszę?
Ciężki turniej.
Ciężki, ciężki, jest dosyć wysoki poziom, także no, walczymy jak możemy o medale.
Przeciwnik był trudny, ale wstępne rozeznanie, jako że oglądałem ich mecz z Czechami, rozpisanie tego, jak poszczególni zawodnicy walczą i możliwość dostosowania naszych do ich, no to taktyka praktycznie umożliwiła nam wygranie tego meczu. No i oczywiście dobra forma naszych zawodników.
O, o, okłady po walce?
E, no tak, <laughs> delikatne. Taki sport, taki sport.
Zdecydowanie w drużynie są większe emocje. No myślę, że to jest duża przyjemność walczyć dla całej drużyny, a nie, a nie tylko dla siebie. Także motywuje zdecydowanie, jeszcze cała ekipa jest za nami, cała reprezentacja, także no, emocje są niesamowite.
Walka w drużynie motywuje.
Finały drużynowego kumite odbyły się już niestety bez udziału Polek i Polaków. A była to jedna z konkurencji rozgrywanych w Bielsku Białej Mistrzostw Europy Karate Shotokan.
Żaden styl nie jest wyższy czy lepszy od drugiego. Są to uwarunkowania historyczne. W danym okresie, jak części Japonii czy dany mistrz nauczał według swoich metod i to jakby rozlało się na cały świat. Nie ma stylu lepszego, stylu gorszego. Są style, które jakby obrazują troszkę inną drogę, którą przeszli ci zawodnicy czy trenujący karate.
Z Japonią na pewno była fascynacja w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, czyli naszego pokolenia. Natomiast młodzież teraz bardziej podchodzi do tego jak do sportu, typowego, typowego współzawodnictwa, rywalizacji, jakieś tam dążenia agonistyczne, potrzeby do, do wygrywania nagrody. Bardziej takie nowsze podejście, więc Japonia jedynie pozostaje takim ceremoniałem, kulturą, sposobem bycia, zachowania. Natomiast na pewno cała motoryka to jest, to jest typowy sport.